Szanowni Państwo, ja zajmuję się pięćdziesiąt, nie wiem, trzy czy ileś tam lat filmem animowanym, filmem lalkowym i z kilku tysięcy lalek i setek dekoracji, jedynie tysięcy projektów, przywiozłem tutaj tyle, ile się zmieściło w jednym takim boksie w Muzeum Zabawy i Zabawek w Kielcach. Możecie zobaczyć tutaj z bliska, jak wyglądają projekty lalek i jak wyglądają potem te lalki wykonane. A jeszcze, jak Wam starczy czasu i ochoty, na zdjęciach, na fotosach możecie zobaczyć, jak to wyglądało na...
A, a, a ten pan jest e, pan, e, panom.
Tam się patrzy,
Ej, zobacz na ten
Ale jak to tak... Jak przyszła propozycja.
Szaleni operatorzy robią.